I witam tam gorąco w kolejnym odcinku Dzień Dobry Krypto, Bitcoin Feniks. Nadal jeszcze problemy z gardłem, ale wydaje mi się, że damy radę. Przynajmniej na te 20 minut tutaj, które z wami jestem. Także sprawdźmy sobie na początek, jak wygląda S&P 500. Minus 2,5% po decyzji Fedu. Mamy 75 punktów bazowych dodanych, tak jak wszyscy tak naprawdę oczekiwali. Niektórzy myśleli, że to będzie 0,5%, niektórzy, że to będzie procent. Nie. Większość mówiła, że 75 i tak to zostało nam przedstawione. Jeżeli chodzi o Nasdaq, 3,36. Jeżeli chodzi o dolar, o, to nie tutaj akurat dolar, mamy delikatne umocnienie się tutaj dolara na 112, czyli wszystko współgra i tutaj Bitcoin nie spada poniżej 20 tysięcy, tylko nadal się trzyma. I teraz pewnie wiadomo, po co były również te dodruki 2 miliardów ostatnio i mamy utrzymaną cenę. Tutaj ładnie na razie to wszystko wygląda. 20 139, a więc nie spadliśmy aż tak, ale 1,5% jesteśmy poniżej. Pytanie, co się wydarzy w kolejnych dniach. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Litecoin. Zobaczcie, z zaświatów praktycznie gdzieś tutaj 8,2%, Tokenize Exchange 7,1%, Chiliz 5,6%. Projekty, które sobie nie poradziły, tutaj mamy Chain minus 16,6, Evmos minus 13%, Aptos minus 10% i reszta to jest poniżej 10. Terra Luna Classic minus 9,5. Także tutaj widzimy, że dużo alty traciły również. Nasze stablecoiny, Tether od dokładnie 2 dni bez zmian, także tutaj nic się nie dzieje, nie ma żadnych schodów wyżej. Zobaczmy, czy jesteśmy powyżej 1.002 ostatnio w jednym dniu. 1.1001, jeszcze nie, czyli tutaj widzimy, że raczej nie będzie do druku. Jeżeli chodzi o Tether, pewnie został tutaj wykorzystany na pewne sprawy, ale market cap tutaj widzimy, że zaczyna nam się powiększać. Przejdźmy do BUSD. BUSD tutaj praktycznie w 7 dni wrócił na 21,67 i tutaj nic się nie dzieje praktycznie. USDD na tronie 730, teraz jeszcze szoruje dno. HUSD, zobaczcie. HUSD, jeżeli chodzi o samą cenę, spadł do 30 centów, przeszedł na 37 i wrócił na 32. Pytanie, czy to jest związane z tym, że po prostu tam nie było tyle tych stablecoinów i dlatego spadł do 30 centów, ale wrócimy jeszcze do Huobi, bo akurat mam tutaj informację o tym, że będą się przenosić swoją siedzibą główną.
Dlaczego by nie użyć tutaj Huobi i Paxosa, tak? Który jest w Singapurze i właśnie dostaje licencję. To jest ciekawe również. TrueUSD, ta bardziej TrueUSD, nic tutaj się nie dzieje. No i najbardziej takim znaczącym efektem jeszcze jest to, że USDC spada do 42,6, czyli w jeden dzień spadł z 43 na 42 500, 43, 20, około 700 milionów dolarów gdzieś tutaj wypłynęło z USDC. Bitcoin i Ethereum wzrastają, a następnie spadają, gdy prezes Fed Jerome Powell szczegółowo opisuje przyszłe podwyżki stóp. A więc mieliśmy podwyżkę o 75 punktów bazowych, co w efekcie sprawiło, że pożyczanie kapitału stało się droższe. Powell wygłosił konferencję prasową skoncentrowaną głównie na tempie podwyżek stóp. Powell przyznał, że gospodarka amerykańska znacznie spowolniła w stosunku do rekordowego tempa z zeszłego roku i zasugerował, że tempo podwyżek stóp procentowych zwolni w nadchodzących miesiącach. Wraz z opóźnieniami między polityką a działalnością gospodarczą istnieje duża niepewność. Zwracamy więc uwagę, że przy określaniu tempa przyszłych podwyżek będziemy brać pod uwagę skumulowane zaostrzenie polityki pieniężnej oraz opóźnienia, z jakimi polityka pieniężna wpływa na aktywność gospodarczą i inflację. Powiedziałbym więc, że gdy zbliżamy się do tego poziomu, poruszamy się bardziej na terytorium restrykcyjnym. Prędkość staje się mniej ważna i dlatego powiedziałem na dwóch ostatnich konferencjach prasowych, że w pewnym momencie właściwie będzie spowolnienie tempa, które wzrasta. Więc ten czas nadchodzi i może nadejść już na następnym spotkaniu lub jednym po nim. Także jak to można tłumaczyć troszeczkę inaczej? A więc, jak to Ben Carlson zauważył, jesteśmy happy, czyli szczęśliwi, do momentu, aż wprowadzimy ekonomię w recesję. Doprowadzimy do upadku nieruchomości i też troszeczkę ludzi straci pracę. Ale to tylko dlatego, że chcemy spowodować, że ekonomia stanie się stabilniejsza, jak zauważył tutaj takim z przekąsem. No i oczywiście pytanie, gdzie nas to doprowadzi, bo widzimy, że faktycznie Nasdaq zareagował i S&P 500, Bitcoin też. Mieliśmy tutaj, zobaczcie, cena praktycznie wzrastała i zaraz spadała. Tak jakby ktoś grał na dużej dźwigni, to raczej by tutaj nic nie ukulał, bo przy ogłoszeniu Fedu mieliśmy 20 350 na BTC. Za chwilę był po 20 800, żeby potem spaść na 20 246. Wartość Ethereum wzrosła z 1561 do 1612, po czym spadła do 1540. Także tutaj bardzo duża zmienność. Jeżeli ktoś gra na tylko to wydarzenie i doda za dużą dźwignię, Może po prostu polec. CryptoSlate, firma wydobywająca BTC Iris Energy na granicy spłaty pożyczki w wysokości 103 milionów. Iris Energy nie jest w stanie spłacać pożyczek i obecnie nie jest w stanie spłacać miesięcznych spłat ze względu na niskie marże górnicze. Czyli co to oznacza? Że są blisko niewypłacalności. Także jeżeli górnicy ASIC są przetrzymywani jako zabezpieczenie pożyczki, co oznacza, że sprzęt wydobywczy zostanie skonfiskowany, jeśli Iris Energy nie dotrzyma harmonogramu spłat. Warunki pożyczki wymagają spłaty kapitału i odsetek w łącznej wysokości 7 milionów dolarów miesięcznie. Jednak obecnie przychody firmy z wydobycia spadają, generując zaledwie ile? 2 miliony dolarów miesięcznie, czyli brakuje im mniej więcej 5 milionów dolarów. Więc widzimy, że w ostatnich tygodniach mamy stagnację cen i rosnące trudności z wydobyciem, które utrudniały opłacalność wydobycia bitcoinów. Niektórzy tutaj mówią o tym, że czekamy jeszcze na kapitulację górników. Czy to nie wygląda jak kapitulacja górników, to ja nie wiem, co to wygląda. Dlatego do tych osób, które mówią, że czekamy na kapitalizację górników, co teraz? Skoro już mamy tą informację, to tylko w górę, tak? Dajcie znać, dla tych osób to jest właśnie to pytanie. Raport witryny Hashrate Index opublikował 19 października. Powiedział, że kilka czynników doprowadziło do wywarcia ogromnej presji na przemysł wydobywczy bitcoinów w trzecim kwartale. Wraz z rosnącymi kosztami energii i spadającymi cenami hashrate, koszt wyprodukowania jednego BTC drastycznie wzrósł od zeszłego roku. No, to jest prawda, bo wiemy, że tutaj wiele osób kibicuje, że jest bezpieczniejsza sieć, coraz więcej hashrate'u. Zobaczcie, jak to jest zabezpieczone. Tylko z drugiej strony nie zauważałem jednej rzeczy, że koszt samego wydobycia nie pomaga tutaj z drugiej strony, tak? I albo BTC ruszy wyżej, albo z drugiej strony będziemy mieć dużo większe opłaty za transakcje. Jedno z dwóch. No chyba że po prostu zostaną takie perełki, które jeszcze sobie radzą i zabezpieczyły się, jeżeli chodzi o górnictwo, dużo bardziej niż te, o których słyszymy, które są blisko bankructwa. 1000 walidatorów Solana przychodzi w tryb offline, ponieważ Hetzner blokuje dostęp do serwera. Weryfikatorzy Solana, hostowani na Hetzner, zauważyli, że ich dostęp do serwera został zablokowany przez dostawcę chmury. Weryfikatory, których dotyczy problem, są teraz offline, a dołączona do nich stawka Solany jest tymczasowo uznana za przestępcę. Przestój spowodowany jest tym, że Hetzner, dostawca usług w chmurze, zablokował całą aktywność sieci Solana na swoich serwerach, a Hetzner rozważał już wprowadzenie zakazu operatorów węzłów kryptograficznych zgodnie z poprzednim raportem The Block. Warunki świadczenia usług firmy stwierdzają, że działalność kryptograficzna jest zabroniona. W tym czasie uwaga firmy była skupiona na operatorach węzłów Ethereum, ponieważ hostowała ona około 16% wszystkich węzłów hostujących Ethereum. Do tego czasu liczba ta spadła do 12%. Teraz wydaje się, że Hetzner podjął działania przeciwko walidatorom Solany i Hetzner nie odpowiedział od razu na prośbę The Block o komentarz w tej sprawie.
Ale wydaje się, że sieć Solana jest nienaruszona. Nie jest. Mimo że 22% głosów na bezpieczeństwo sieci jest offline, strona stanu Solana nie pokazuje żadnych przestojów w momencie zgłoszenia. Sieć miała wcześniej liczne awarie sieci, czyli tutaj jest bardziej blokada od prowajdera, czyli podmiotu, który ma chmurę, tak? I tutaj oni powiedzieli, że w kryptograficznych projektach nie będą brać udziału i prosimy tutaj po prostu nie działać na kryptoprojektach, gdzieś tutaj węzły, one są tutaj niemożliwe, albo będą to ukrócać. I dlatego mieliśmy tutaj 1000 Solana walidatorów w blockchainie, w chmurze, po prostu wysypanych. Paxos otrzymał licencję jako główna instytucja płatnicza przez władze Singapuru. Do budowy biura w mieście planuje zatrudnić co najmniej 130 osób. Paxos planuje zatrudnić co najmniej 130 osób do swojego biura. No i Paxos to pierwsza amerykańska platforma infrastruktury blockchain, która zapewnia licencję jako główna instytucja płatnicza. Czyli Singapur zaaprobował Paxos i wszystkie stablecoiny, które są na tym właśnie projekcie, powinny być uznawane za bezpieczniejsze, tak? Tylko 18 firm otrzymało licencję na wirtualne aktywa spośród około 200 wnioskodawców. Firma ma obecnie 20 pracowników z Singapuru spośród 350 na całym świecie, obsługującym wielu klientów korporacyjnych, w tym PayPal, Mastercard, Bank of America, Credit Suisse, a biuro powstanie w przeciągu 36 miesięcy. Dalej mamy BeInCrypto.com. Influencerzy kryptowalut mogą zmierzyć się ze skargami, a nawet tutaj mogą być oskarżeni o manipulację na rynku pod Miką. Czyli MiCA to jest, wiecie, ten nowe prawodawstwo, które wchodzi w Unii Europejskiej, a więc te przepisy mogą poważnie ograniczyć branżę kryptograficzną w regionie. Projekt ustawy o rynkach kryptowalut MiCA Unii Europejskiej został sfinalizowany we wrześniu. W październiku urzędnicy Parlamentu Europejskiego zagłosowali za przyjęciem ustawy 28 do 1 i musi ona przegłosować jeden ostateczny głos. Ogromny tutaj ten zbiór obejmuje wszystko od stablecoinów przez kopanie kryptowalut po tokeny NFT, po pranie brudnych pieniędzy. Jednak są w nim również ukryte klauzule, które mogą wpłynąć na wpływowych w kryptowalutach. 1 listopada dyrektor do spraw strategii i polityki Unii Europejskiej w Circle Patrick Hansen wykopał jedną z tych klauzul. Według drobnym drukiem wpływowi kryptowaluty, czyli ci influencerzy komentujący media społecznościowe bez ujawnienia mogą mieć kłopoty. Zauważył, że jeśli uzna się, że czerpią korzyści z efektów swoich działań, zostanie to uznane za manipulację rynkową w Unii Europejskiej po wyjściu w życiu MiCA. Terminologia nie jest niejasna, ale może zawierać memy takie jak obraz Doge, tweet Elona Muska, który krąży. Reakcja była mieszana z niektórymi pytaniami, dlaczego te same zasady nie mają zastosowania do innych aktywów. Jednak zwolennicy kryptowalut powiedzieli, że powinna być większa przejrzystość ze strony wpływowych, kryptowalutowych szylerów, czyli tych, Influencerów, którzy shillują bardzo często różne projekty. Nie jest również jasne, w jaki sposób będzie to monitorowane i egzekwowane. Niemniej jednak oczywiste jest, że Unia Europejska zamierza znacznie utrudnić sytuację branży krypto i wszystkich z nią związanych. Regulatorzy są przekonani, że jeden krok po kroku naprzód, który zwiększy atrakcyjność regionu dla branży kryptograficznej. 2 listopada sprawodawca MiCA Stefan Berger powiedział, że te regulacje są konieczne, jeśli Europa chce być dużym graczem w kryptowalutowej grze. Tutaj pewnie będzie chodziło o influencerów, którzy coś shillują, pewnie bez pokazania tego, czy powiedzenia, że to jest sponsorowane lub nie, lub pójdziemy w innym kierunku, również jakiegoś przedstawiania projektów, które są z góry skazane na może Ponzi albo piramidę finansową. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać pod względem Miki. Do tego na pewno wrócimy. Bitcoinist możemy przeczytać: 97% projektów kryptograficznych dotyczących Uniswap było oszustwami. Takie tutaj wyszły badania, więc rug pull to nowy rodzaj oszustwa, który jest teraz częścią długiej historii programów inwestycyjnych, które powodują, że inwestorzy tracą dużo, jeśli nie całość swoich pieniędzy. Wywodzący się z popularnego wyrażenia ciągnięcie dywanów.